Dzień dobry moi drodzy widzowie, jestem Sarus, to jest mój kolejny odcinek na tym kanale z gry, tym razem Planet Crafter. Um, ogólnie stwierdziłem, że wolałbym The Foresta zostawić na streamy, które będą się pojawiały na moim kanale YouTube. Ostatnio były już dwa, więc jeżeli byście kiedyś chcieli jeszcze wpaść na, na mojego streama, to pamiętajcie, na Discordzie macie informacje odnośnie streamów. Będę wam też pisał oczywiście na socjalach na YouTube, ale mniejsza o to. Jak będą, to będą. Um, I postanowiłem, że skoro już zamknąłem serię The Forest odcinkową, to po prostu zrobię wam nową serię, którą będzie Planet Crafter. Gra naprawdę fajnie się zapowiada. Mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu. Mi bardzo przypadła, bardzo mi się podoba. No i co? W sumie tyle. I jeszcze tak, wiecie, oczywiście zostawcie lajka, suba, no i oczywiście dzwoneczek walnijcie, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Zapraszam na mój serwer Discord, link macie na dole w opisie, tam pamiętajcie, dostajecie na bieżąco informacje odnośnie streamów, odcinków i czegokolwiek, bo też będę wam zadawał pytania odnośnie odcinków i możecie tam podsuwać mi też pomysły swoje na odcinki. Dobra, no i w sumie, a jeszcze zapraszam na mój drugi kanał Sarus Horror. Link macie też oczywiście w opisie. No i co? Miłego oglądania. Okej, jesteśmy już w menu gry. Wchodzimy sobie tutaj, bierzemy sobie intensywny tryb, zmieniamy sobie nazwę no oczywiście nagrywka, nagrywki, nagrywki. Tutaj nic nie zmieniamy. Zużycie mocy dam sobie na osiem. Będziemy mieli tak utrudnienie, że wszystko nam będzie szybciej spadać, jak widzicie. Czy coś jeszcze bym chciał? Nie, nic bym nie chciał więcej. Okej. Okay. Lecimy z startem, tak z grą, lecimy z nagrywaniem. Będzie mała cutscenka, dlatego się zamykam.
Emergency. Correct your trajectory. Imminent impact. Imminent impact.
Wiem, bardzo długa cutscenka i zacznijmy od wiadomości, którą dostaliśmy od jakiejś bazy. Sentinel Corp. Witaj na przydzielonej ci planecie. Twoim zadaniem jest przyspieszenie procesu terraformowania tego świata. Aby dokonać te, tego dokonać, musisz wytworzyć O dwa, ciepło oraz ciśnienie. Najpierw osiągnij sto siedemdziesiąt pięć tysięcy W T i stwórz błękitną atmosferę. Mamy aktualnie rok trzy tysiące pięćdziesiąty ósmy, jak możecie zauważyć. <clears throat> I tak, naszym utrudnieniem jest lewy dolny róg, czyli życie to jest jedzenie, głód, kropla to oczywiście woda i O dwa, czyli tlen. Tutaj mamy wszystko, co nam będzie potrzebne. I teraz tak, już to przeczytaliśmy, to możemy się brać do roboty. Zbierzmy sobie od razu tak, raz, dwa. Czy ja wziąłem ze skrzynki? Oczywiście, że nie wziąłem, od razu sobie wrócę do tego. Ehm, a nie, nie mam tego, dobra. Ehm, potrzebujemy na pewno tak, potrzebujemy mikrochip konstrukcja, czyli dwa razy krzem, dwa razy magnez. Weźmy sobie od razu, poszukajmy ten krzem, już jeden mamy, proszę bardzo. Ile mam miejsca? Dobrze. Jeszcze jedno żelazo zbiorę.
Dwa razy krzem, dwa razy magnez, okej. Próbowałem ogólnie wam nagrać, że losowe itemy tutaj się zwracają, ale zauważyłem, że tak naprawdę żelazo i krzem zostały podmienione jako siarka i zeolit. Krzem trzy razy, jeszcze tylko potrzebuję dwa razy magnez. Ehm, właśnie, zapomniałem, że tlen nam szybko dosyć spada, dlatego trzeba się sprężyć. Seria, mam nadzieję, że dojdzie do samego końca fabuły gry, bo ta gra chyba z tego co mi wiadomo ma fabułę. Ehm, tylko trzeba po prostu wszystko rozwinąć na sto procent, tak? Ehm, dobra, magnez, jest magnez. Możemy sobie już zrobić mikrochip konstrukcji. Jak widzicie, mamy za zadanie stworzyć plecak i wyposażyć się w niego, ale na razie zróbmy sobie mikrochip budowania. Oczywiście wypadł mi. Żebyśmy mogli sobie craftować. To jest nasz crafting. On jest pod przyciskiem Q, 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 to jak woli. Pod tabem macie ekwipunek, pod shiftem macie bieganie, oczywiście standardowo, kontrolu nie ma w sensie kucania. Nie ma kucania w tej grze jak coś. I jakbyście się, taka mała rada dla was, bo na pewno byście się, oj, zbugowałem się na przykład, nie mogę się ruszyć. To pamiętajcie, klikając F cztery będziecie mogli sobie tak podfrunąć. To taka, wiecie, mała porada. Um, I teraz tak, mamy do wytworzenia plecak, kobalt, kobalt, żelazo, magnez. Dobra, mamy raz i dwa. Niski poziom tlenu, ale się nie boimy. Tam jest skrzyneczka, do której zaraz też podejdę. Mam miejsce? Troszkę jeszcze mam. Poczekam z tym tlenem do tego, aż mi się bardziej obniży, jak będzie mi się przyciemniał ekran, bo on mi i tak wypełnia do pełna. Pyk. No, tak jak mówiłem. Dlatego właśnie lepiej czekać, nawet jak serducho bije, to lepiej wtedy po, poczekać. Weźmy sobie od razu ten nasiono do kabaczka naszego. Porada dla początkujących. Jako już ja mam sześćdziesiąt jeden godzin, prawie sześćdziesiąt dwie godziny tej gry, to mogę już się, mogę już się nazwać nawet w sumie zaawansowanym albo ponadpodstawowym graczem tej gry. I polecam wam zrobić sobie albo kapsułę tlenową, żebyście mogli sobie dalej podróżować, żeby wam się szybko tlen nie skończył, bądź zrobić sobie taką oto kapsułkę mieszkalną, tak? I to jest, jed-, to jest tak, trzy żelaza, jeden ty-, dwa tytanu i jeden krzem. I wtedy już możecie sobie normalnie w takiej kapsule siedzieć. Dlatego jak podróżujecie gdzieś dalej, to lepiej sobie taką kapsułę zrobić, tak? Zamiast y, używać cały czas kapsuły tlenowej. Ja sobie wezmę teraz kapsułę tlenową, zbiorę tytan po drodze i zrobimy sobie bazę na pewno nie w tym miejscu. Dlaczego nie w tym miejscu? Ano dlatego, że w tym miejscu W pewnym momencie terraforma, tam jest ogólnie wrak statku, do którego na razie nie pójdziemy, pójdziemy do niego w późniejszych odcinkach. Wracając. Dlaczego nie teraz zrobić tutaj bazy, nie tutaj? Bo ogólnie na nizinach nie powinno się robić tej, w tej grze bazy. Chyba że chcecie mieć bazę podwodną, tak? Ja nie chcę. Ja, mi się to nie podoba, ja tego nie lubię, nie chcę. Nad wodą mogę jeszcze zrobić, ale pod wodą nie ma takiej nawet możliwości. Woda będzie gdzieś mniej więcej do... Zaraz wam pokażę. No, jeszcze trochę. Gdzieś do tej wysokości będzie woda. W tym miejscu. Więc pomyślcie sobie, jakbyśmy na tamtym głębokim miejscu zrobili bazę. Jak trzeba by było dużo pływać i wypływać. Tam jest kolejny wrak statku, do którego też nie idziemy na razie. Chyba nie muszę nawet zużywać tego. Oho, muszę. Chyba będę musiał. Będziesz nie? Nie, nie będę musiał. Pyk. Jeszcze zdążę sobie, o, pyk. Proszę bardzo. Mamy kapsułę naszą mieszkalną. Możemy sobie tutaj postawić od razu skrzyneczkę. Jedna skrzyneczka. E, wróć. Nie mam dekonstrukcji, to nic. O, druga skrzyneczka. Weźmy sobie te rzeczy, przenieśmy, od razu wynosimy się stąd, bo wolę mieć tę dużą kapsułę. Tam zrobimy sobie od razu e, nasz taki tryb, że tak to ujmę, crafting na wyższym poziomie. Żebyśmy mogli lepsze rzeczy po prostu craftować, tak? Takie jak właśnie plecak poziom drugi i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Um, Okej, no i co jeszcze wam mogę powiedzieć? Zbierając lód na początku jest wam przydatny i to bardzo, bo on daje wam wodę. Jak widzicie, mi już woda spada. Jeden lód to jest ym, jedna butelka wody. Woda wam może się spa- może wam spaść tak samo do zera, bo woda wam, cała buteleczka wody wypełnia wam do pełna um, wasze zapotrzebowanie wody. No ale dobra, mniejsza o to. Chodzimy i właśnie o to, o to, o to tylko na drugim poziomie sobie będziemy mogli zrobić. Nie mam niestety dekonstrukcji narzędzia. Zrobię sobie jeszcze wszelki wypadek kapsułę wody, żeby się napić. Lepiej mieć jak nie mieć, pamiętajcie, nawet jak macie w ekwipunku, to lepiej dorobić czasem. Tu mamy kobalt, to w sumie od razu go zbiorę i zrobię z tego sobie kapsułę tlenową. Też na wszelki wypadek. Ogólnie po całej mapie są porzucane różnego rodzaju skrzynki. Wiem, gdzie jest złota skrzynka, wiem, gdzie są niektóre niebieskie skrzynki, czyli te podstawowe. Niebieskie to są te podstawowe, a złote to są takie, co mają jakąś statuetkę złotą po prostu, która jest tylko efektem wizualnym dla nas. Um, no i tyle w sumie. No i dają też oczywiście lepsze itemy, tak? To, i jak się rozwali taką skrzynkę, to dostajemy nadstop i żelazo. Nie, i aluminium, sorry. Um, Okej, jesteśmy już w naszej bazie nowej, więc możemy tutaj poprzerzucać nasze rzeczy.
Pierwsze, co mamy zrobić, to wiertło, a do tego potrzebujemy tytan i żelazo. Mamy tylko żelazo. Możemy od razu sobie pozbierać więcej tego wszystkiego, żeby mieć na e, zapas. Niski poziom mocy oczywiście, wiadomo. E, no i tak gra tak właśnie na tym polega, że po prostu z... najważniejszą rzeczą w tej grze to jest po prostu roz... powiększenie t- y, współczynnika terraformacji. Tak? Terraformowania, terraformacji, kto jak woli, to tak mówi. Sobie od razu postawię to tutaj i postawmy sobie te wiertełko jedno, czy nawet dwa sobie postawmy, żeby sobie przyspieszyć proces działania naszego um, tutaj w sumie wszystkiego, tak? Żebyśmy mieli prąd. Proszę bardzo. Tlen mamy, mamy tutaj wiertło. Wiertła nam dają ciśnienie. Weźmy sobie od razu, zróbmy um, nasz o, podgrzewacz. Jest bardzo potrzebny na początek, bo to nam daje ciepło po prostu i dzięki temu współczynnik terraformacji będzie jeszcze szybciej wzrastał. Zróbmy sobie ekran terraformowania. Żelazo i krzem. Krzem i, i nie mam żelaza. I jest żelazo. Proszę bardzo. Pyk, te, te, to tutaj trzeba powiesić tako na ścianie. O, proszę bardzo, tutaj macie pokazane, z jaką prędkością nam rosną nasze e, wszystkie te trzy, nie wiem jak to nazwać, no to ciśnienie, tlen i ciepło, tak? To nam daje terraformację, że nam rośnie. E, mamy aktualnie zero przecinek trzydzieści dwa M P A ciśnienia, dwadzieścia cztery, zero przecinek dwadzieścia cztery P K S a w cieple i tlenu mamy na razie zero. Okrągłe zero. Dlaczego? Bo trzeba zrobić wege moduł. E, teraz widzicie, jest tak pomarańczowo tutaj na planecie i latu, le, zlatują tutaj nam em, meteoryty. Uważajcie, żeby nie dostać w nim za często w głowę. Dlatego się rozglądajcie ku górze, żeby wam to na głowę nie spadło. Pójdziemy tam i spróbuję coś zebrać stamtąd, bo ogólnie z tych meteorytów spadają nam itemy, które są właśnie naszym podstawowym tutaj um, budulcem. Czyli żelazo, magnez, krzem i tak dalej, i tak dalej. E, tu jest ta skrzynka, którą chciałem wcześniej zebrać, ale dobra, na razie zobaczmy, co my tutaj mamy. O, popatrzcie, mamy aluminium, które jest na początek bardzo przydatnym e, surowcem. E, znaczy na początek może nie aż tak, ale na troszeczkę późniejszy etap, dlatego lepiej mieć ten jedno, to jedno aluminium niż nie mieć. Tutaj jak widzicie mamy magnez, mamy tytan. Oj, za daleko odszedłem od bazy. Tu jest chyba ta nasza kapsuła. Tam. Nie zdążę.
E, wyrzućmy sobie wszystko od razu. Dobra, chyba zdążyłem. Już mamy pierwszą śmierć zaliczoną na naszym save'ie. Fajnie, no nie? E, polecam wam wyrzucać itemy przed tym, jak umrzecie, ze względu na to, że te połowę rzeczy chyba tracicie, z tego co pamiętam. Znaczy przynajmniej na moim tym aktualnym etapie e, poziomu trudności, tak? Na, na etapie poziomu trudności, na poziomie, na moim poziomie trudności. Tam jest kolejna skrzynka, weźmiemy ją sobie, zbierzemy. O, widzicie, tutaj mamy też żelazo z tych właśnie meteorów, meteorytów. Jak zwał, tak zwał. Nie bądźmy drobiazgowi. Mamy mikrochip. Fajnie. Fajnie, naprawdę fajnie. Dlaczego? Już wam zaraz powiem. Tylko najpierw wrócę do domku. Teraz tak, ten chip na razie odłożę. Chyba że? Nie, w sumie możemy zrobić sobie. Na schematy nasze. O, proszę bardzo. Weźmy sobie ten chip. I tutaj możecie sobie ten chip rozszyfrować. Mikrochip, szybkość wydobywania, poziom pierwszy. Spoko. Teraz tak, zróbmy sobie... Yy... Oczywiście nie mamy krzemu. Oj, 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 ale odszedłem. Powinienem zdążyć, ale ojej, oj. <clears throat> Jak nie zdążę, to wyrzucę. Kurde, żeby dwa razy umrzeć na jednym odcinku. Nie no, spokojnie. Nie, nie umrzemy, nie ma takiej opcji. <laughs> Już jeden raz wystarczy, więcej nie potrzebujemy. Teraz tak, to muszę rozwalić niestety na razie, bo tę skrzynkę chcę przestawić sobie. Dajmy, nie można skrzynki na skrzynkę stawiać jak coś, takie małe info. Nie da się po prostu, no nie da się, no niestety. Jak na złość się nie da. Dobra, przestawmy sobie tą skrzynkę, tą sobie pyk, rozwalimy. I sobie ją dosuniemy do tej. Okej, mamy już tutaj trzy skrzynki nawet, więc e, będzie nam lepiej, jeżeli chodzi o miejsce w ekwipunku. Uuu, prawie rozwaliłem. Okej. Okay. Gdzie tutaj mamy tę kapsułkę? Tutaj. Nie kapsułkę, tylko ten schemat. Bo miałem na myśli. Można tutaj tak pobugować, jak na, na żółto się świeci wam e, ten właśnie schemat, to znaczy, że możecie postawić, tylko że to będzie takie mniej, e, bardziej ryzykowne miejsce, chyba coś takiego, nie wiem, na zbugowane te. Ale to tam, wiecie, da się przyzwyczaić. Okej, odłóżmy sobie to wszystko. I teraz zastanówmy się, wege moduł, co nam trzeba do wege modułu? Napijmy się najpierw jeszcze i zjedzmy. Wege moduł potrzebujemy magnez, lód i żelazo. Mamy lód, mamy magnez i żelazo. Spoko. Wege moduł postawimy sobie na przykład w tym miejscu. Weźmy sobie naszą roślinkę lirmę, nasiono lirmy i mamy plus zero przecinek dwanaście P P Q, tak? Poczekajcie, ja tylko muszę zdjąć bluzę, bo mi gorąco. Ok, mamy teraz zrobić um, ekran postęp, ale żeby takowy zrobić, to musimy mieć żelazo potrzebuję i krzem potrzebuję. I teraz postawmy sobie to.
O, widzicie, i znowu komety będą leciały. Ma nasze te asteroidy, komety, mniejsza o to. Tutaj mamy ekran postęp, więc musimy sobie przyspieszyć ciepło. Mamy dopiero sto trzynaście P K, tak? Czyli po prostu albo szukamy irydu, który się znajduje w tej jaskini tam, albo szukamy po skrzynkach, ale ja wolę na razie sobie nie, e, nie psuć skrzynek. Im wyższy poziom, tym lepszy lód dostajemy w skrócie ze skrzynek. Chyba tak to działa. Chyba. Um, Okej, więc co? Zabierzmy się do roboty, co mamy do zrobienia. Mamy... O, już wiem, co możemy zrobić. Możemy zrobić warsztat poziom drugi. Tylko jest potrzebne żelazo i jeden krzem. Akurat nam starczyło. O, odsuńmy. Oczywiście wiatrak i trzeba będzie zrobić ze dwa od razu na zapas. I pyk. Dobra, chowajmy się, żeby nie dostać asteroidu. Jak coś, to za to jest ym, achievement. Jeżeli ktoś by był e, chętny, to może sobie zrobić. Ja przypadkiem go odblokowałem to jeszcze dzisiaj. Mam sześćdziesiąt trzy godziny gry, a dopiero dzisiaj to odblokowałem, nie? Nawet nie wiedziałem, że tak się da. Dobra, mamy do odblokowania plecak na poziomie drugim i zbiornik tlenu na poziomie drugim. Chodźmy od razu sobie pozbieramy. E, magnez jeszcze jeden, żelazo, jeszcze jeden krzem by się przydało znaleźć. O, jest po prawej, proszę bardzo, krzem. Później tego będziemy mieli od groma i będziemy chcieli to tylko wyrzucać, ale lepiej nie wyrzucajcie, na wszelki wypadek trzymać. Mieć lepiej pięćdziesiąt skrzynek, Jezu Chryste, Panie miły, Matko Bosko. No, lepiej mieć pięćdziesiąt skrzynek, jak mieć jedną. Ym, lepiej po prostu trzymać wszystko w ekwipunku. Bo to się może przydać kiedyś, ale aktualnie nam się może nie przydać, tak? Um, Okej. Egzoszkielet już mam, czy nie mam? Nie mam egzoszkieletu. Jeszcze jeden krzem by się przydał. O, akurat w skrzynce był. Fajnie. Weźmy sobie na razie dekonstrukcję, usuńmy, dajmy to i można sobie zrobić w sumie jeszcze... Nie można, bo nie mamy tego. No dobra, zróbmy sobie tlen. Kobalt, halo, gdzie jesteś? No nie gadaj, że nie mam kobaltu. O, jest. Kapsułkę tlenową sobie zróbmy, odnieśmy wszystkie rzeczy, co my mamy do skrzynek, żeby nam nie zawadzały, a byśmy mogli zbierać sobie więcej. Tu jeszcze wam pokażę. W tę stronę, jak pójdziemy do tych kamieni, to tutaj, o tu, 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 tam jest aluminium, które będzie nam bardzo potrzebne, ale później. Tam w tych górach mamy nadstop, który też będzie nam potrzebny. Jeszcze powiem wam, dowiecie się w późniejszych odcinkach, co to jest nadstop, do czego będzie służył. Ale od razu wam mówię, że będzie bardzo potrzebny. To będzie chyba jeden z najbardziej potrzebnych nam przedmiotów. Zaraz dowiecie się, co to jest iryd. Znaczy już pewnie widzieliście, to jest iryd, ten czerwony to jest iryd, tak jak widzicie jest napisane. O, aluminium. Można zebrać na zapas, zawsze coś. Tak, tak, ostrzeżenie, niski tlen, bla, bla, bla i tak dalej. E, e, e. Drzwi. I widzicie, jak chcecie bardziej, jeżeli chcecie iść na jakieś dalsze wyprawy, to polecam wam, zamiast brać czterdzieści kapsułek, to lepiej sobie zrobić taki właśnie schron, tak? Kapsułę zapasową. Okej. Tu gdzieś powinien, o jest właśnie, jest nasz iryd. Proszę bardzo.
Tutaj mamy nasz iryd, tak to prezentuje się w naszym, że tak to ujmę, świecie całym. Okno kapsuły mieszkalnej. Jak będziemy chcieli ładną, o i aluminium. Jak będziemy chcieli ładną chatę sobie zrobić, to może się wykorzysta. A w aktualnym momencie nie musi być ładna, tylko ma działać. Się proszę mnie nie czepać. Kiedyś będzie ładniejsza. Okej. Zbieram ten iryd tylko po to, żeby mieć jeszcze większy postęp ciepła. Później będzie na drugim poziomie, tam ten, do naszego ciepła i tak dalej, i tak dalej. I będzie bardziej potrzebny. Już mam pełno zapełnione. Pełno zapełnione, jak widzicie. Dobra, jesteśmy w bazie. Mamy dużo irydu. Weźmy sobie, zjedzmy coś i napijmy się, jak mamy wodę. Mamy wodę, super. Zróbmy sobie więcej ogrzewaczy, podgrzewaczy. Proszę bardzo. <laughs> Moje umiejętności, jedyne co potrafię w tej grze najbardziej, to spierdolić korki. Czy ten, zepsuć korki. Wywalić korki. E, mamy sześćset coś, sześćset tam, załóżmy to już pięćdziesiąt. A, ta, pięćdziesiąt, ale żebym poleciał fantazjami. sześćset dwadzieścia mamy, ok, czyli będziemy mieli zaraz nasz panel słoneczny, który będzie nadawał trochę więcej prądu niż te wiatraki. Dobrze jest zrobić sobie ekran poziom energii, e, ze względu na to, że to nam pokazuje, ile mamy aktualnie zużycia prądu i ile jeszcze możemy wykorzystać, tak? Teraz patrzcie, co się stanie. <laughs> To jest jedyna rzecz, którą potrafię przewidzieć najlepiej w tej grze, nie? Dobra. Boże, niech nam szybciej ten postęp leci, bo chcę ten oto mieć. Um, Okej. Wiertło poziom drugi będzie na ciśnieniu, więc postawmy sobie jeszcze kilka... O, będzie, znowu będą nam leciały meteoryty. Spokojnie, meteoryty wam nic nie niszczą, nic nie psują, więc nie musicie się martwić, że zaraz wam coś spadnie na jakąś maszynkę i się popsuje. Um, Okej. Postawmy jeszcze jedno ciśnienie i uwaga! <laughs> Wiedziałem, że tak się stanie. Spokojny. Coś odblokowaliśmy, nie wiem co. Wega moduł poziom drugi, teraz. A, a i mamy panel słoneczny, fajnie. Elegancko. Kobalt, możemy sobie dwa takie panele słoneczne pierdyknąć, widzowie. I proszę bardzo, dwa takie panele i już mamy prąd za tamte sześć maszyn, tak? Żelazo, lód, lód, magnez, krzem. Zobaczę, czy nie mam lodu. Lód, lód, magnez, krzem i żelazo. Do tego jest nam potrzebne to. I to można rozwalić. I postawmy sobie tutaj ten większy wege moduł. Będzie nam tworzył jeszcze więcej tlenu. Tak, dziewięćdziesiąt sześć już mamy, spoko. Ja bym chyba poszedł jednak w podróż, tak na odcinku, żeby było troszeczkę ciekawiej. Wezmę, pójdę dla was po ten, ale najpierw może wezmę się napoję i najem. Przydałoby się. Okej, tutaj mamy nasze żelazo, nasz krzem, jeszcze jedno można zebrać. Kolejne żelazo i tutaj widzę skrzynkę, do której właśnie teraz w tym momencie podejdziemy, bo mam nadzieję, że tam będzie jakieś nasiono. Jakieś lepsze niż Lirma, która daje nam praktycznie zero bonusu. Chciałbym, ale nie ma. Idziemy dalej. Miejsce, w którym możecie znaleźć złotą skrzynkę. Proszę bardzo. Tutaj.
I mamy nasiono. O, jak zarobiście, co daje sześćset na masz bonusu. To jest pałka irydowa, robi się ją z dziewięciu irydów i pałka uranowa, która też się robi z dziewięciu uranów. Uran też jest w tej grze, on służy do zasilania przede wszystkim, ale to w późniejszym, późniejszym etapie, więc jeszcze nam dużo do, do tego brakuje. Na ten moment. Tak szczerze, posiedzieć na oko trzy godziny w tej grze i macie już naprawdę dobry etap gry. My aktualnie jesteśmy na takim ok, ale mogłoby być lepiej. Zróbmy sobie od razu ten ekranik z prądem naszym. A czy mogę jedno na drugim? Mogę jedno na drugim postawić, elegancko. I tutaj mamy trzynaście kilowatów nam aktualnie produkuje, a zużywamy dziewięć czterdzieści. To takie małe info. I tylko dwa panele nam to dają tyle, te trzynaście, nie? Eee, to sobie na razie odłożę. W sumie tutaj odłożę. I możemy sobie zrobić kolejny wege moduł na drugim poziomie. Magnes i dwa lodu. Eee, lód muszę poszukać szybko. Znowu komety lecą. Przez jakiś czas tak będzie. Później już będzie tego coraz mniej. Mikrochip szybkości wydobywania. Magnes i krzem. Magnes, krzem. Dawaj ten mikrochip. On jest zawsze przydatny, bo szybciej będziemy mogli wydobywać, więc trochę czasu zaoszczędzimy. Potrzebujemy jeszcze jeden magnes, jeden krzem. Proszę bardzo, mamy kolejny wege moduł, stawiamy to i spójrzcie. Poczekajcie, inaczej, ja wam pokażę. Teraz mamy zero dziewięćdziesiąt sześć. U, sześć siedemdziesiąt dwa. No to jest duża podwyżka tlenu. I dzięki temu, yy, nie tu, tu, tlen, popatrzcie, jak leci szybko. Zasuwa jak porąbane. Zaraz będziemy mieli pewnie zaraz ten podgrzewacz, no nie? Co by było właśnie bardzo dobrą opcją. Wiecie co, w sumie możemy pójść jeszcze raz po ten, yy, po tę skrzynkę, co tam ją zostawiłem. Z tego co pamiętam, to gdzieś w tym właśnie tej lokacji też powinny być jakieś skrzynki, chyba dwie co najmniej. O! O, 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 jest skrzyneczka nasza. Nasze materiały. Drabina, super. Co my tu mamy? Chip, kolejny chip, super. Tu mamy kolejny wrak, ale tak jak mówiłem, wrakami się na razie... A, bo w sumie ten jeden możemy zajrzeć. To wygląda w ten sposób. Do tego akurat troszeczkę, troszeczkę się inaczej wchodzi, bo trzeba tutaj się powspinać trochę. Ale spokojnie, damy radę. Wchodzimy się, wchodzi się tutaj tak, okienkiem. Tutaj mamy nasz chip. Eee, tu są w ogóle, z tego będziemy mieli drukowane płyty, ale na razie ich nie będziemy potrzebowali. To jest na późniejszy, późniejszy, późniejszy etap. Tu mamy materiały, one są takie na razie, one naprawdę na naprawdę późnym etapie się nam przydadzą. Mamy nasiono, fajnie. Kolejny chip. Na razie tylko tyle zbierzemy, nic więcej nie zabieram stąd. Co, co ma być, to niech sobie będzie. A czy skrzynkę zebrałem, czy nie?
A i tak nic. Dupy tutaj nie urywa ta skrzynka. O, mamy podgrzewacz na poziomie drugim. Zaraz do tego wrócimy. Okej, weźmy sobie te chipy od razu odblokujmy. Buty zręczności to jest spoko, szybkość wydobywania i kompas. Zrobimy sobie ten kompas, tak. I zrobić sobie możemy w sumie but, nasz plecak na drugim poziomie, bądź butlę na... A mamy butlę na którym? Na drugim poziomie, nie? Na trzecim poziomie to jest, aha. Ej, w sumie chyba pójdziemy, widzowie, ale to już chyba w następnym odcinku pójdziemy po nasze materiały, które były w tamtym statku, tym, tym wraku i będziemy mogli sobie trochę ten... Jeszcze na tym odcinku wiertło poziom drugi, fajnie. Um, I zróbmy sobie od razu nasz podgrzewacz na poziomie drugim, tylko że razy dwa sobie zrobimy. Tak widzicie, troszeczkę więcej miejsca nam zostało. Czy mogę to usunąć? Dobra, na spokojnie mogę. Drugi podgrzewacz. Trzeba tytan. Ciężko mi się skupić, jak te kurde kamulce mi nawalają tam w tle. Mamy dwa podgrzewacze, tutaj będzie zaraz trzeci. Jedno aluminium. Dwa, trzy. To jeszcze jeden mogę, jedno mogę poświęcić na yy, podgrzewacz. Dawaj mi go. Super, mamy już trzy podgrzewacze. To nam daje aż dziesięć osiemdziesiąt ciepła. Więc naprawdę elegancko. Wege moduł, dwa razy lód. Oczywiście znając mnie nie mam tylko jeden, ale to nic, da się zebrać, jest w pobliżu jeszcze. Co my tu jeszcze możemy sobie polepszyć? Ciśnienie. Ehm. I jeszcze jedno można zniszczyć, ok. I teraz, żeby zrobić ten lepszy wiertło, dajemy sobie tak. Z czasem, właśnie chciałem powiedzieć, z czasem te panele będą też szybko się zużywać, jeżeli chodzi o prąd. Kobaltu nie mamy. Lepiej jak najszybciej sobie nadrabiajcie z tym prądem, bo po prostu tam była jakaś notka kiedyś widziałem, w, że jak zobaczą, że dłuższy czas nie jesteśmy aktywni, to uznają nas za martwych. Tak, nie wiem, nie testowałem tego. Możemy kiedyś, jeżeli będziecie chcieli, takie ciekawostki, bądź jakieś mity i nie mity, to będziemy mogli takie coś kiedyś rozwiązywać. Ok, wiertło poziom drugi, potrzeba nam jeszcze jeden tytan. Nie to, to jest pierwszy, tu jest drugi. I jeszcze jedno da się zrobić. Tak, tylko że zabrakło nam znowu prądu. Ech. Nie ma znaczenia, w którą stronę postawicie te panele, one i tak wam będą działać. Tak na wszelki wypadek was poinformuję, jakby ktoś z was był ciekawy i nie był pewny. Um, Okej. Najlepiej by było zrobić sobie butelkę wody.
No tak. No nie, dobra, mam trzy zwykłe moduły, nieważne, nieważne, nie było tematu. No i co? Chyba na ten moment możemy skończyć odcinek. Co mogliśmy odblokować, to odblokowaliśmy w miarę szybko. Widzimy się, widzowie, w następnym odcinku. Mam nadzieję, że będzie za niedługo. Tym razem chyba będzie kolejnościowo Ark Survival Evo, yy, Ark Survival Ascended. Planowałem na Arka zrobić challenge. Jeden z challenge'y, który mi napisaliście, widzowie, w moim serwerze Discord. Więc zapraszam na wbicie. Możecie mi tam dawać wasze challenge, które ja będę musiał wykonać na moim świecie. No i co? Zostawcie lajka, suba, walnijcie w dzwona, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Wbijcie na mój serwer Discord, tak jak mówiłem, link w opisie, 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 link w opisie i zapraszam na mój drugi kanał SarusHorror, tam też czasem wstawiam odcinki. Chociaż staram się bardziej na tym wstawiać częściej. No i co? Tyle. Pa, pa. Miłego. Pa, pa.